Witajcie na moim nowym, a właściwie pierwszym YouTube'owym kanale o tej samej nazwie co na facebookowym blogu, czyli Zielona Ewolucja. Wspomnianego bloga prowadzę już około 3 lat i pomyślałem, że spróbuję to zrobić w formie takich krótkich 10-minutowych audycji na platformie, jaką jest właśnie YouTube. Jeżeli jeszcze nie czytałeś moich wpisów na Facebooku, to serdecznie Cię zapraszam. Link zamieszczę w opisie, a przy okazji dowiesz się więcej o tym, jakie mam spojrzenie na życie, poglądy na różne sprawy bieżące i ten wspaniały świat, na którym możemy uczyć się, doświadczać i wzrastać, lub wręcz odwrotnie, ale to już temat na inną audycję. A dzisiaj chciałbym zacząć od tematu drzew i jaki mają bezcenny wpływ na nasze zdrowie. Osoby, które czegoś nie rozumieją, to z reguły odrzucają, krytykują lub się z tego śmieją, a ja wbrew powszechnym opiniom na ten temat mógłbym tu z pełnym przekonaniem stwierdzić, że najlepszym dla nas psychiatrą będzie właśnie las. Ci sami ludzie uparcie to podważając zapominają o ważnym aspekcie, a mianowicie, żeby komunikować się z drzewem, nie potrzeba wcale używać słów, wystarczy dotyk. Jak już doskonale wiecie, każde drzewo ma swoje właściwości, każde ma ukrytą wiedzę i dary do złożenia człowiekowi, nie tylko te lecznicze. Kiedy tylko on zechce je przyjąć, a najpierw uwierzyć, że to jest możliwe. Każde drzewo wyjątkowo reaguje na dotyk naszych dłoni, które posiadają mnóstwo receptorów połączonych z organami wewnętrznymi, np. serce, mózg itd. W ten sposób się z nim dosłownie łączymy. Także uziemiamy, przesyłając nadmiar naszej energii dodatniej i szczere intencje, a w zamian otrzymujemy ujemną i mnóstwo informacji, które są jakby kodem, który dopiero w połączeniu z naszym wewnętrznym ja, naszą duszą, jaźnią, źródłem, wytwarza nam pewne obrazy intuicyjne, podpowiedzi, wizje i tym podobne. To nie jest rozmowa, tak jak się niektórym wydaje, człowieka z człowiekiem. To nie zadziała, jeżeli będziesz na to obojętny. Niestety, ale taka forma komunikacji nie jest dla każdego. Ktoś, kto ma zaśmiecony umysł i ciało, z pewnością tej rozmowy nie doświadczy. Drzewa wytwarzają jony ujemne, to one neutralizują niekorzystne dla organizmu jony dodatnie, powstające w wyniku chorób lub emitowane przez otaczający nas ze wszystkich stron sprzęt elektroniczny, takie jak komputery, telefony komórkowe, różne inne tego typu rzeczy. Podobny proces następuje, kiedy chodzimy na boso i się tym sposobem uziemiamy. Wtedy również pozbywamy się jonów dodatnich i ładujemy ujemne. Niemiecki przyrodnik i badacz Manfred Himmel, zajmujący się drzewoterapią od 20 lat, ponad 20 lat, uważa, że każdy człowiek może przez dotyk doświadczyć dobroczynnego promieniowania drzew i leczyć dolegliwości zarówno psychiczne, jak i fizyczne, na przykład stresy, depresje, nerwobóle, różne bóle głowy, zaburzenia krążenia, schorzenia reumatyczne itd. Jeśli więc mamy tego typu problemy, to zdecydowanie powinniśmy wybrać się do najbliższego parku czy lasu, znaleźć odpowiednie dla siebie drzewo i mocno się do niego przytulić. Można to robić na kilka sposobów, na przykład oprzeć się o drzewo plecami i tyłem głowy, równocześnie dotykając pnia gołymi rękoma. Stanąć przodem do drzewa, do pnia drzewa, przyłożyć do niego czoło i objąć gołymi rękami. Albo na przykład położyć się pod drzewem, opierając o nie bose stopy. Pozycja ta wspomaga leczenie bezsenności. Uważam to za bardzo ważny aspekt naszego zdrowia. Co jeszcze? Drzewa nas uczą i chronią, kochają nas nawet teraz, kiedy jako ludzkość nie liczymy się z nimi, zalewając ziemię betonem. Pamiętajmy też, że to właśnie lasy dawały naszym przodkom zdrową żywność, siłę, schronienie, były naszą apteką, świątynią i to właśnie przy nich stawialiśmy nasze rody, osady z szacunkiem dla całej otaczającej przyrody. Dzięki, że dotrwaliście do końca i jeżeli się wam to taka forma przekazu spodobała, to zostaw łapkę, kilka słów w komentarzu i zasubskrybuj, jeżeli chcesz oczywiście posłuchać następnych filmików, które z biegiem czasu, jestem pewny, będą coraz ciekawsze. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Cześć!